Dlaczego warto inwestować w nieruchomości? Powód piąty. Uwaga! Teraz mówię o naszych nieruchomościach, o naszej firmie. Nasze nieruchomości to produkt premium. Dlaczego? Na pewno chcecie wiedzieć. Bo nasze inwestycje są premium ze względu na duży dochód, generujący dla inwestora, oczywiście i dla nas, bo my też jesteśmy inwestorami. Co nam daje? Możliwości podziału tych mieszkań dają nam większy dochód ze względu na to, że większa ilość osób nam płaci. Czyli możemy jakby wycisnąć z nieruchomości maksa poprzez podział oczywiście i poprzez to, że nie mieszka w tym mieszkaniu jedna osoba, tylko 5, 8 ludzi. Nasze inwestycje ze względu na to, że weryfikujemy tych najemców i sprawdzamy ich i patrzymy, czy chcemy z nimi współpracować. Jak za dużo osób na przykład zgłasza się na nasze pokoje bądź na nasze kawalerki, to podnosimy po prostu cenę. Bo wiemy, że jak podniesiemy cenę, to zgłoszą się do nas ci najemcy, z którymi my chcemy współpracować. A myślę, że o to chodzi, żeby w życiu i w biznesie współpracować z ludźmi, z którymi my chcemy współpracować, a nie na siłę z kimś robić biznes, chociaż go nie lubimy. No, trzeba lubić kogoś, z kim się współpracuje, prawda? Nasze inwestycje również są premium dlatego, że my celujemy tylko w topowe lokalizacje. Tylko inwestujemy w nieruchomości w najlepszych lokalizacjach, bo to się zawsze też obroni. Ludzie zawsze chcą mieszkać w miejscach, gdzie mają bardzo dobry dostęp do swojej pracy, do swoich uczelni, do miejsca zabaw, rozrywki. No bo jakby jesteśmy trochę w tych czasach, może nie leniwi, ale chcemy mieć wszystko pod ręką. No tak jest. Nie? Kiedyś nie mieliśmy problemu po tym, żeby pospacerować gdzieś, przejść się. No a teraz wolimy jednak się przejechać albo mieć to pod przysłowiowym, kolokwialnym nosem, prawda? Dlatego jakby wiemy, że te lokalizacje i te inwestycje, których my inwestujemy, ludzie po prostu bardzo chcą mieszkać. Dlatego nie mamy problemu z wynajmem naszych nieruchomości, ze sprzedażą naszych nieruchomości i z tym, że współpracujemy z ludźmi podobnymi do nas, bo o to w tym chodzi. I tak, my w naszych mieszkaniach współpracujemy też z projektantami, sami też projektujemy oczywiście, wyposażamy te mieszkania i dlatego jakby naszym zdaniem są to produkty premium, bo mają standard mieszkań wysoki i też każdy metr jest wykorzystany. U nas nie ma czegoś takiego, że jest jakaś wnęka bądź miejsce, które nie ma swojego zastosowania.
Wszystko robimy przemyślanie, zamawiamy przemyślanie na wymiar, bądź kupujemy coś, co nam pasuje, żeby wykorzystać te każde miejsce i żeby te mieszkania były uniwersalne, ale też żeby spełniały swoją potrzebę, czyli żeby dobrze się w nich mieszkało i żeby wszystko było takie pod ręką i żeby nic tych najemcom nie brakowało. Dlatego uważam po prostu, że projektując te mieszkania i też robiąc homestaging przysłowiowy, taki modny teraz, czyli ładnie przyozdobiamy te mieszkania w zasłony, w kwiaty, też w ładne jakieś kanapy, w ładne wykończenie tych mieszkań. Ludzie po prostu patrzą na nie i mówią tak, to jest to, w takich miejscach chcemy mieszkać. Już ludzie nie chcą mieszkać w takich babcinych standardach, nie? No bo teraz dużo mieszkań jest takich. Ludzie nam to mówią po prostu, że robicie fajne mieszkania, takie czyste, schludne, nie? I też proste, bo ludzie też lubią proste rzeczy. Dziękuję bardzo. Daniel Makowski, Champion Invest.